Tak to wyszło. Niestety chyba dwa otwory troszkę się przesunęły, więc trzeba będzie robić się na FI 15. I tutaj będę już teraz dokładał sobie, zaraz to pokażę, się uda tu oświetlenie ustawić. <clears throat> Stąd pójdzie płaskownik aż dotąd i tu będą takie odkosy, bo tutaj setka, a to jest 150. No i oczywiście z tej strony będzie taki wzmocnienie, taki trójkąt i po drugiej stronie <clears throat> to samo. Tutaj udało mi się akurat tak wyfrezować, żeby po przekręceniu tej płyty ona się oparła tutaj o tą powierzchnię. Zanim będę tutaj robił tą blachę, to muszę tam zrobić wzdłuż ten zamek. Tak wygląda ten zamek. <clears throat> Ta blaszka. Tu jest ta powierzchnia równa. I teraz ją spróbuję zamontować. <clears throat> Najpierw było przykręcone, a potem dopiero przyspawałem w punktach i później wziąłem na stół, już trochę lepiej. Troszkę tutaj wystają te płaskowniczki, ale wydaje mi się, że jakoś to nie powinno szpecić, a <clears throat> zawsze na większej powierzchni się to rozłoży.
I tutaj taka fajna rzecz mi się udała, ponieważ zarówno ten płaskownik i ten wpierają się w tym punkcie i akurat pasują te otwory. <clears throat> Nie musiałem tu nic sobie frezować. Czyli mamy już tutaj sfrezowane. Czyli mamy już tutaj skręcone. Nie lata nam. <clears throat> Mamy tutaj już wspawany ten klin. To teraz przydałoby się wykonać tutaj pomiar. Oczywiście pomiar nie musi być jakoś bardzo kosmicznie dokładny. Tu mamy 9. Z tym, że nie będę chciał do równego brać, tylko w połowie. Czyli 9 minus 15, 7,5. Taki płaskownik będę musiał. Trochę otwory ogradowałem, więc no i trochę otwory powiększyłem. Otwory to są te większe. Dobra, mamy. Mamy dwa. Skręcimy je na full. I resztę przykręcimy, tylko zobaczymy, czy pasują otwory.
<clears throat> Dobra. Klucz 22. Dobrze, teraz dokładamy tego płaskowniczka. Wyszedł tak. Tu lekki skosik był. No i tutaj lekki jest. Tu obrobiłem sobie. I montujemy go w ten sposób. Pół na pół. No i teraz sobie go przyspawamy.
Wyparcie od <clears throat> tutaj tego elementu konstrukcji wsporczej tej pionowej będę chciał opierać tutaj na tej przedniej części i tutaj już sobie poprawiłem te gwinty. Teraz wydaje mi się, że pomierzę sobie te rozstawy. Nie wszystkie otwory są przelotowe, o czym mogłem się przekonać. I tutaj trzeba uważać z tym gwintownikiem, żeby nie przesadzić. Myślę, że dam tutaj taką belkę 150 jak najwyżej. Chyba nie ma sensu tutaj nic do dołu dać, chociaż oryginalnie jest taki element, który ten przód, który chroni te przeguby. Ale wydaje mi się, to jest ten element.
Ale wydaje mi się, że raczej małe prawdopodobieństwo jest, aby sobie tak jeździć, żeby uszkodzić to. Bardziej się boję tutaj o przednią maskę. Będę musiał, jak założę ładowacz, troszkę zrobić jakąś osłonę, żeby w razie W nie uszkodzić sobie plastikowej maski, prawda? Tutaj tego grilla. Zabieram się za drugą stronę. Tutaj już sobie przemieniłem te kruczce, więc tutaj spód tego siłownika jest wolny. I tu sobie tak wymyśliłem, że przykręcę tutaj blachę do tych 8 otworów. Tak jak z drugiej strony, tutaj wiele się nie zmieni, aczkolwiek zmianą, jaką tutaj będę musiał zastosować, to jest, nie zrobię tak jak z tamtej strony, że blacha blisko tego, później mała blacha w tą stronę i później bezpośrednio do <clears throat> tamtej blachy. Nie mogę tak zrobić, ponieważ tutaj ten siłownik wysuwa się i wsuwa i tutaj tego skoku nie wolno zakłócić. Pomyślałem sobie, że tą blachę, którą tutaj przykręcę, jak najdalej poprowadzę do końca, aż tutaj nie będzie mi przeszkadzać na końcu, i tutaj będę dawał blachę po prostu w ten sposób, żeby połączyć się z tą grubą blachą, która jest do adaptacji do ładowacza. Teraz sobie trochę poczyszczę te gwinty i potem zabiorę się za trasowanie, które no nie jest takie proste, ponieważ nawet stosując te narzędzia, rysiki, to jakiś tam błąd się wkrada.